Witam, z tej strony Adaś. Dzisiaj chciałem Wam odpowiedzieć na kilka pytań. Są to pytania zadane przez Anię i Pawła, którzy starają się w tej chwili o wizę. Mam nadzieję, że się wszystko uda. Trzymam kciuki za Was i za dzieciaki. Pytacie, prosiliście, żebym nakręcił kawałeczek o tym, co, jak spędzamy wolny czas. O dzieciach już było, więc o dzieciach nie będę mówił. Może troszeczkę. Spędzanie wolnego czasu wieczorem po południu. Tanie rozrywki dla biednych przyjezdnych. Czy warto mieć rowery dla całej rodziny, czy za gorąco na nie? Zacznę może od końca. Perth jest miejscem, gdzie ludzie spędzają czas na dworzu, poruszają się, wchodzą do parków, biegają, jeżdżą na rowerach, jeżdżą bardzo dużo. Można spotkać bardzo dużo rowerzystów jeżdżących na bardzo drogich rowerach. Naprawdę potrafią wydawać na rowery chyba nawet dziesiątki tysięcy dolarów. Naprawdę, że jak się idzie do sklepu rowerowego, to tutaj ciężko znaleźć rower poniżej tysiąca dolarów. Większość rowerów to są tak zwane rowery szosowe, bym to nazwał, czyli, czyli przystosowane do jazdy po szosach, po ich ścieżkach rowerowych, które są generalnie jak szosy. Nie są to jakieś wybrukowane powierzchnie, są to, są to po prostu ulice dla rowerów. Aniu, my tu mamy dwa rowery, trzy rowery. Jeśli by Ci to interesowało, proszę bardzo. Jeden rower kupiłem na początku, przemieszczałem się tym rowerem do pracy. Przez pierwsze dwa miesiące nie posiadałem samochodu, więc poruszałem się rowerem bądź, bądź na nóżkach, ale większość czasu rowerem dojeżdżam do pracy. Nie są to rowery nowe, chociaż planuję sobie teraz zakupić jakiś nowy rowerek. Może jeszcze nie teraz, może za dwa miesiące. Dobra, wracamy tutaj. No, żeby nie było widać. Jak spędzamy wolny czas? A jak wy spędzacie wolny czas w Polsce? W każdy weekend staramy się gdzieś wyjść, wyjechać, wyjść nawet na plac zabaw. Dookoła placów zabaw są, są miejsca, gdzie, gdzie przyjemnie rodzice mogą sobie spędzić czas. Są barbecue, są, jest trawa, są drzewka, jest jakaś woda, więc można wspólnie spędzić sobie czas. Dzieci bawią, bawią się wspólnie na placach zabaw, rodzice przyrządzają sobie jakieś pyszne jedzonko na barbecue, siedzą, gadają, czasem popijają winko. Zresztą na pewno widzieliście to już na, na, na jakichś innych naszych filmach. Znowu samolot. Mieszkamy na trasie samolotowej. Dzisiaj wyjątkowo psują mi film. Jak jeszcze spędzamy wolny czas? No odwiedzamy znajomych. Mamy sporo znajomych już, których, którzy często się odwiedzają. Czasami jakieś, na jakiegoś drinka wieczorem, chociaż nie za często. Czasami po prostu na kawę, na, na jakieś ciasto. No i oczywiście plaża. Zaczyna się okres plażowy, zaczyna się robić coraz cieplej, jak widać. Dzisiaj rano jeszcze padało, ale, ale już teraz jest ładnie. Myślę, że od przyszłego tygodnia zacznie się ciepło. Generalnie marzę o tym, bo, bo moja praca jest trochę uwarunkowana od, od pogody i ostatnio troszeczkę dużo czasu spędzam w domu, dlatego też pewnie mam czas, żeby nagrać kilka filmów dla Was.
Mm, Tanie, tanie rozrywki dla biednych przyjezdnych. Generalnie w Perth jest większość rzeczy za darmo, także, także tutaj nie ma co, co myśleć o tanich rozrywkach. Jest przecież plaża, która nie jest płatna. Wszystkie parki, wszystkie place zabaw są, są darmowe. Jest wiele miejsc, do których można pójść za darmo. Jest, jest, są muzea, które są za darmo. Jest wiele parków, jest wiele miejsc, które możemy zobaczyć po prostu za friko. Wszystkie parki, cała natura, to wszystko jest za darmo. Także Perth jest miejscem dla, dla was, dla biednych, przyjezdnych. <laughs> Tylko żeby mieć na paliwo, nie ten pierwszy samochód. Z uwagi na to, że mamy malucha, to większość czasu spędzamy z nim, ponieważ nie ma jeszcze nikogo, kto mógłby z nim zostać, a my moglibyśmy sobie wyskoczyć wieczorem gdzieś tam sami. To spędzamy czas rodzinnie, czyli parki. Czasem wyskoczymy na basen, czasem wyskoczymy gdzieś na rowerek, czasem wyskoczymy sobie pobiegać. Tak samo jak w kraju, jak w ojczyźnie. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? Nie siedzę za wieczorem za często z drinkiem, zdarzało mi się to może kilka razy, więc, więc ciężko mi powiedzieć, czy, czy, czy jak to jest wieczorem z, siedząc na deku z drinkiem, czy mnie komary gryzą, ale siedząc bez drinka, w tej chwili komarów nie ma, ale jak będzie lato, komary przyjdą i będą gryzły, wtedy się psika do, jak to się mówi, na deku, takim specjalnym sprayem i nie przylatują, te, te, tego całego robactwa wtedy nie ma, znika na wieczór i przyjdzie następnego dnia, więc nie gryzą za bardzo. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę jeszcze raz, żebyście dostali tę wizę i mam nadzieję, że lada dzień będzie już odpowiedź i zobaczymy się na czerwonej ziemi.